Otóż okazuje się, że tutaj z gildii W N L G jakieś dostałem info, że dwie osoby przeciwko mnie knują. No z racji, że przeciwko mnie knują, ja jestem w środku ich gildii już. I tutaj jakbym chciał, to bym sobie wziął to piękne T N T. Bym sobie wziął, co my tu mamy, co tu macie. Napisałem tu lol już wcześniej. Jakieś kilofy, ósemki, sety. O, bym to wyrzucił i spalił, bo widzę, coś jest nie tak tutaj. Buteleczki też lol napisałem. Gdzieś tu był kilo Victory Crafta, tylko nie wiem gdzie. O, tu był. Wziąłbym sobie, nie no, oddam. <laughs> Także proszę o nieknowanie. Domyślam się, że pod moją nieobecność dzisiaj ktoś mi nieco tam poburzył obsa i domyślam się, kto to był i domyślam się, że to było właśnie ktoś z W N L G. No cóż, gdyby teraz przyszli i na przykład mnie zaatakowali, rozwiązali sojusz, to natychmiast bym zrobił mm, z nimi wojnę, no ale nie ma co, póki co. Dlatego ostrzeżenie dla tych dwóch osób, co knują. Przestańcie knować stiwiarze wstrętne przeciwko mnie, bo widzicie, mogę wbić do waszej gildii i to nie jest żaden problem. Mogę wam zabrać ten, te jedyne co sobie wziąłem to te trzy barwniki i tego seta. Tak na pamiątkę. To raczej się nie obrazicie o to. <laughs> Dobra, idę już na bazę, żeby nie było. Wszystko tu macie, macie tu ten też z powrotem, ja nic nie brałem. Jeszcze macie ten kilof tu gdzie był. A na śmiece wam w skrzyniach macie. <laughs> Dobra, to tyle. Tepam na bazę, nie będę już nic tu ruszał. Ale proszę nie knować.